Oto historia dwóch przyjaciół, Chrisa i Zacha. Żyją w świecie otoczeni przez niezbyt normalne rzeczy. Są Hellbenderami.
Zach, dostaliśmy właśnie list.
Co jest napisane?
Pisze, że musimy zapłacić za dostanie tego listu.
Ale nie mamy żadnych pieniędzy, Chris.
No cóż, wygląda na to, że musimy skądś się wziąć. Hej, może sprzedamy twój garnek, wygląda całkiem nieźle.
Ty wyglądasz całkiem nieźle.
Zaczekaj chwilkę, skąd weźmiemy pieniądze?
To proste, znajdziemy trochę jabłek i sprzedamy je na czarnym rynku.
No ale skąd weźmiemy jabłka?
Stąd. Nie. O patrz, gadające drzewo. Potrafię znacznie więcej. A na przykład co? Zaglądnij do mojej dziury, sam się dowiesz.
<laughs>
Masz ładne cycuszki jak na mojego chłopca.
Chris, to mi się nie podoba.
Mi też nie, spadamy.
Lubisz to ty, suko!
Niech mi ktoś pomoże, proszę!
Ach, ta!
Gdzie my jesteśmy?
Na czarnym rynku. Siema, mamy parę rzeczy do sprzedania na czarnym rynku.
Co? Wynocha stąd, zanim wezwę gliny, wy cholerni rasiści!
Ale sprzedajemy jabłka!
Jabłka? Czemu nic wcześniej nie mówiłeś? 50 dolców za garnek.
Nie ma mowy, nie sprzedamy ich za nie mniej niż 55 dolców za garnek! Czarniu! Nie jesteśmy rasistami.
No dobra, masz, ale teraz won z mojej posesji!
Wow, spójrz na tą całą kasę, na co ją wydamy?
No cóż, przynajmniej możemy trzymać doktora z daleka. O kurczę, listonosz przyszedł, a my nie mamy nadal kasy, żeby zapłacić za rachunek.
Nie martw się, Chris. Mam pewien pomysł.
Proszę pana, my nie chcemy.
Proszę pana, nie chcemy sprawiać kłopotów i wiemy, że wykonuje pan tylko swoją pracę. Ale ja i mój przyjaciel nie mamy jak zapłacić rachunku. Nie wiem, czy to coś dla pana znaczy, ale jest nam bardzo przykro. Mam nadzieję, że znajdzie pan w swoim sercu to coś, co nam wybaczy.
Pierdol się.
Nie ma rachunku.